Obliczymy taką granicę. Tutaj zauważmy, że w liczniku mamy sumę ciągu arytmetycznego, oznaczmy sobie jako S jeden. Natomiast w mianowniku także mamy sumę ciągu arytmetycznego i oznaczmy sobie S dwa i na początek może wyznaczymy sobie te sumy. Mamy S jeden, to jest wyraz początkowy jeden plus wyraz końcowy, czyli trzy n minus dwa przez dwa. No i razy tyle, ile ich jest, ich jest n. I mamy trzy n minus jeden przez dwa razy n. <clears throat> To wyrażenie wrzucimy sobie w licznik, czyli mamy trzy n kwadrat minus n przez dwa. No i określimy jeszcze tą sumę drugą. Wyraz pierwszy to jest pięć, wyraz ostatni to jest dwa n plus trzy. Dzielimy na dwa, mnożymy razy ich liczbę. I mamy dwa n, tutaj już od razu sobie wymnożę dwa n kwadrat plus osiem n podzielone przez dwa. Tutaj możemy to podzielić przez dwa, czyli mamy n kwadrat plus cztery n. No i teraz obliczymy dopiero tę granicę, czyli granica n dążąca do nieskończoności. S jeden zapiszemy w takiej postaci, czyli trzy n kwadrat minus jeden przez dwa. Tutaj byśmy mieli podzielone przez to wyrażenie, czyli inaczej pomnożone razy odwrotność, czyli przez jeden razy n, jeden przez n kwadrat plus cztery n. No i lecimy. Tutaj wyłączymy sobie z licznika n kwadrat, czyli mamy n kwadrat <clears throat> trzy minus jeden przez n. Tutaj jak sobie to wymnożymy, to byśmy mieli dwa n kwadrat i jeszcze wyłączymy ten n kwadrat przed, przed nawias. To mamy tak, dwa plus osiem, osiem przez n. To sobie upraszczamy, to dąży do zera, to dąży do zera. Zatem wynik to trzy drugie.